Dzisiaj chciałbym pokazać Wam bardzo ciekawy model buta. But pochodzi od nowej marki, marki TOWORKFOR. Jest to portugalska marka, jest to nowość, która dopiero co w zeszłym tygodniu pojawiła się w balticbhp.pl. Myślę, że masę produktów tej marki przypadnie Wam do gustu i Wam się spodoba. Model, który Wam dzisiaj chciałem pokazać, jest to typowy but dla spawaczy, dla osób, które pracują przy obróbce metalu, dla wszystkich tych, którzy tną flexem czy spawają coś, bo jak widzicie, ten but jest doskonale zabezpieczony. Po pierwsze, bardzo lekki, kompozytowy podnosek, niemetalowa wkładka antyprzebiciowa, podeszwa odporna na działanie wysokiej temperatury z oznaczeniem HRO. But jest z oznaczeniem WR, czyli jest też odporny na działanie wilgoci i wody. Jak widzicie, dobrze zabezpieczone jest tutaj but przed tym, żeby iskry gdzieś dostawały się do środka. Mamy tutaj odpinane takie zapięcie, tutaj również zabezpieczenie przed tym, żeby jakieś iskry czy skrawki gorące nie wpadły do środka. Zabezpieczenie zapinane rzepem, mocne nity trzymające tą warstwę. Cały but skórzany, więc jeżeli szukacie dobrego buta do waszej pracy przy spawaniu bądź cięciu, to TOWORKFOR na pewno się doskonale sprawdzi.